Dzień dobry, moi drodzy. Ciąg dalszy opowiadania o naszej wycieczce na Białoruś. Dzień drugi. Grodno widziane oczyma Marzenki i Danusi. Zapraszam.
Dzisiejszy dzień będzie ostatnim dniem naszego pobytu w tym pięknym mieście i zapowiada się ciekawie z uwagi na to, co zamierzamy zwiedzić. A najważniejszym i najjaśniejszym punktem tego dnia ma być Muzeum Elizy Orzeszkowej, niepodważalny ślad polskości na mapie Grodna.
Z Grodnem związana jest osoba niezwykle zasłużona dla naszej kultury, pisarka Eliza Orzeszkowa. Kierujemy więc swoje kroki na ulicę, no właśnie Orzeszkowej. Tutaj stoi zrekonstruowany w latach 70. XX wieku dom autorki słynnej powieści Nad Niemnem. Ten staroświecki drewniany budynek pomalowany był na szaro-niebieski kolor i stąd wzięła się nazwa Szary Domek. Obecnie obok dwóch pokoi przeznaczonych na Izbę Pamięci Pisarki mieści się tutaj biblioteka. Kupując bilety, zauważamy stare pocztówki poświęcone naszej powieściopisarce z różnymi cytatami. Wybrałam sobie z taką sentencją. Żaden człowiek siły swojej nie zna, dopóki jej w potrzebie z siebie nie dobędzie. Nic dodać, nic ująć. Myśl aktualna zawsze i wszędzie. W momencie zakupu pamiątek nie wiedziałyśmy jeszcze, że to nasz ostatni kontakt z językiem polskim. Od września wycofano napisy w naszym języku, pozostały tylko w rosyjskim i białoruskim. No cóż, polityka. Tak jak w przysłowiu. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Muzeum, stworzone na początku lat 20. ubiegłego wieku, bardzo ucierpiało w czasie okupacji. Rozkradziono bibliotekę, meble, zielniki. Moją uwagę przykuwają pierwsze wydania dzieł Orzeszkowej, rękopisy, epistolografia. Na ścianach dużo portretów rodzinnych, obrazów, zdjęć, a w stylowych szafach XIX-wieczne wydania książek naszych pisarzy. Prawdziwe białe kruki. Uwagę moją przykuwają dużych rozmiarów zdjęcia z pogrzebu pisarki. A oto krótka relacja z tej uroczystości Lucyny Kotarbińskiej, przyjaciółki, publicystki i działaczki społecznej, zamieszczona w warszawskim Tygodniku dla Kobiet.
Trzysta kilkadziesiąt wieńców, do 400 depesz, sto kilkanaście deputacji i dziesiątki tysięcy tłumów towarzyszyło odprowadzeniu zwłok wielkiej pisarki, obywatelki do cmentarnej siedziby na Nadniemeńskim Stoku. W kościele przemawiał ksiądz prefekt Miłkowski z Wilna, a płomienna, pełna uroczystego zapału mowa jego sławiła wielkość duszy, ogrom cnót, doniosłe znaczenie żywota, który był służbą dla najszczytniejszych ideałów. Do zadumy nad życiem zmuszają nas cytaty z książek pisarki, na przykład taki pochodzący z Ostatniej miłości. Szczęśliwy jest ten, komu w mroku i niepogodzie z miłością i nadzieją świecą oczy ukochanego, dla kogo w głębi ciszy i osamotnieniu brzmi drogi głos. 1000 razy szczęśliwszym jest ten, u kogo, nie bacząc na jesień w sercu, jest wiosna i może on uścisnąć ciepłą, przyjacielską rękę. Kto wsłuchując się w odgłosy wichrów pędzących po świecie, może z serdecznym słowem na ustach przytulić się do kochającego człowieka w domowym ognisku. Są ludzie, których życie, jak pozbawiona słońca i kwiatów ścieżka, samotnie wije się po ziemi, tracąc się między różnymi drogami. Wiosenne róże napawają ich smutkiem, a jesienna mgła łzami.
Ogólne spojrzenie na salon z kominkiem i moją uwagę przykuwa kopia obrazu, a właściwie wycinek z obrazu Sandro Botticellego Ofiara Wenus i Łaski. Ponadto biblioteka, a w niej wydania dzieł jej autorstwa, czyli Elizy Orzeszkowej, a więc Nad Niemnem, Cham, Marta na prowincji, Drobiazgi, Anastazja i pieśń Niech zapłacze, Pierwotni, Na dnie sumienia, Australczyk i inne. Tutaj dodam, że Nad Niemnem to druk z 1889 roku. I jeszcze tytuły książek z tamtej epoki, czyli Korzeniowski, Komedia, Michał Bałucki, Przeklęte pieniądze, Wiesław Sieroszewski, Pan Twardowski, Reymont Burza, Popławski, Szkice literackie, Korzon, Wewnętrzne dzieje Polski za Stanisława Augusta, potem Jana Kochanowskiego Dzieła Polskie, Reymonta Pisma oraz takie osobliwości jak Jeografia, czyli opisanie matematyczne i fizyczne Ziemi przez Jana Śniadeckiego. Ponadto Teksty z teki pośmiertnej Elizy Orzeszkowej i datowane 1860-1863. Fragmenty tutaj <laughs> na chwilę przytoczę. I oto taki. Na cóż się smucić, na cóż boleć na tym świecie mamy? Czyż wszystko wkrótce nie minie? Przechodzą lata, dni, miesiące, prowadzą za sobą nowe rozkosze, troski, cierpienia. Jedni się cieszą, inni płaczą, a wszystko razem przemija. I jeszcze inny. Szczęśliwy stokroć, kto w tem przelotnym istnieniu umie myślą wznieść się wysoko, umie spojrzeć ku niebu i przesłać do Stwórcy myśl pełną wzniosłości ducha. Szczęśliwy, kto w swoim życiu dopełnił dobrego czynu, kto otarł z oka bliźniego łzę. Z portretów, które wiszą nad biurkiem pisarki, to portret Benedykta Pawłowskiego, ojca Elizy, oraz Franciszki Pawłowskiej, matki. Fotografie, które dokumentują wystrój salonów z czasów, kiedy tutaj żyła i tworzyła, a wśród nich wizerunek 17-letniej Elizy i Piotra Orzeszki, jej pierwszego męża, który starszy był od niej o 17 lat. To nie było małżeństwo z miłości. Eliza, chcąc wyswobodzić się spod wpływów despotycznej matki, poślubiła Piotra, który z kolei liczył na jej majątek. Za udział w powstaniu styczniowym został zesłany na Sybir. Eliza rozwiodła się z nim, chociaż sytuacja była dla niej trudna. Inna fotografia przedstawia drugiego męża Elizy, Stanisława Nachorskiego, właściciela tego domu, który teraz zwiedzamy. Tego mężczyznę kochała przez 30 lat, ale nie mogli być razem, gdyż on był już żonaty, a ponieważ jego żona cierpiała na chorobę psychiczną, nie chciał jej zostawiać. Dopiero po jej śmierci poślubił Elizę. W małżeństwie przeżyli tylko 2 lata, gdyż Stanisław zmarł na zawał serca. Odtąd Eliza nigdy już nie będzie szczęśliwa, a nawet miewa myśli samobójcze. W domu swojego męża Eliza mieszka aż do śmierci. To tutaj napisała Ad Astra, Argonauci i Gloria Victis. Orzeszkową 2 razy nominowano do Nagrody Nobla. To tutaj znajduje się oryginał zdjęcia z 1904 roku, kiedy nominowano ją po raz pierwszy za książkę Nad Niemnem. Wówczas nagrodę otrzymał Henryk Sienkiewicz. W roku 1909 nominowano ją za książkę Cham i wtedy również jej nie otrzymała. Nobel trafił wówczas do szwedzkiej pisarki Selmy Lagerlöf.
Eliza Orzeszkowa kochała przyrodę. Jej opisy natury z lektury nad Niemnem niejednego licealistę zniechęcały do czytania, ale miłość do piękna stworzonego świata potrafiła ukazać jeszcze w inny sposób. Z suszonych kwiatów, ziół, zbóż i traw potrafiła stworzyć przepiękne kompozycje, które ujęte w ramki zdobią ściany jej mieszkania. Pisarka wyjeżdżała rokrocznie do podmiejskich wsi i Puszczy Białowieskiej, by być bliżej natury i powiększać kolekcję roślin, których liczba ostatecznie wzrosła do 460 okazów. Dużo czasu spędzała nad studiowaniem flory, popularyzowaniu ich leczniczych i estetycznych właściwości.
Na tle zasuszonych obrazów widać polne fiołki, chabry, piołun, łubin, koniczyny. Niestety czterolistnej koniczynki brak. Ale są suche trawy, paprocie, liście drzew, a wszystko to z zachowaną aż do dziś kolorystyką. To świadczy, jaką marzycielką była Eliza, jaką miała duszę i jakie serce. Zamykam oczy i próbuję wyobrazić sobie te naręcza kwiatów i ziół i ten zapach, które Eliza przynosi ze spacerów. Może mylę się, ale mam przeczucie, że przede wszystkim z takich wrażliwych serc rodzą się talenty artystyczne. Z eksponatów w tym temacie urzekł mnie współczesny album o nazwie Album Kwiatowe Elizy Orzeszkowej, wydanie Ossolineum. Na ścianie jednego z salonów wiszą trzy kwiatowe suche kompozycje. Tyle lat minęło od śmierci artystki, a one trwają w swej postaci, tak jak wówczas, kiedy były stworzone. Czas nic nie uszczknął z ich piękna. Zachowano również i udostępniono zwiedzającym drukowany program z okazji artystyczno-literackiego wieczoru upamiętniającego 40-lecie jej twórczości oraz afisz organizowanego przez Elizę koncertu balu na rzecz biednych, m.in. dzieci z grodzieńskiego sierocińca. Jak bardzo ceniono tę polską pisarkę, świadczy fakt, iż podczas jej choroby mieszkańcy zwozili bele siana i słomy i rozkładali na ulicy koło jej domu, po to, aby nie przeszkadzał jej stukot i hałas kół.
W rogu pokoju możemy podziwiać zachowany piękny komin marmurowy z lustrem. Musimy to oczywiście uwiecznić na zdjęciu. W pewnym momencie zauważyłam takie napisy na kartoniku zaczepione do cienkich patyczków w języku białoruskim czy rosyjskim, już nie pamiętam. Chciałam zrobić sobie z nimi zdjęcie.
I ku mojemu zdziwieniu pani bibliotekarka, która na początku odnosiła się do nas z lekką rezerwą, bierze krzesło i z szafy ściąga napisy w języku polskim, na przykład tu się pisała powieść nad Niemnem, szybka fotka przy kominku, pozdrowienia z Grodna. Czyżbyśmy zdobyły jej zaufanie? Podczas dalszej wędrówki ulicami miasta napotykamy ciekawy drewniany domek. Okazuje się, że mieści się w nim Muzeum Historii Miasta z XVIII wieku. Wnętrze jest bardzo przytulne. Staramy się nawiązać rozmowę z panią tam pracującą, ale jest bardzo nieufna. Twierdzi, że ją nic nie interesuje, żyje własnym życiem i na żadne tematy nie będzie się wypowiadać. Muzeum przybliża nam historię Grodna. Ciekawe były makiety miasta. Dużo miejsca poświęcono staroście Tyzenhauzowi. Możemy tam podziwiać ceramikę, hafty, ubiory i narzędzia z tamtej epoki.
Tego ranka jest piękna słoneczna pogoda. Kasztany i jesienne liście pod nogami szeleszczą, aż szkoda ich deptać. Skracamy sobie trasę do muzeum, podążając ulicą Akademicką i tym samym nie ominęliśmy grodzieńskiej kirchy pod wezwaniem świętego Jana, czyli luterański kościół. Wahając się, czy zwiedzić to miejsce, rozmawiamy z uczestnikami wycieczki. Spora grupa przyjechała autokarem z Mińska na koncert muzyki organowej, który ma się rozpocząć niebawem w tym luterańskim kościele. Uznaliśmy, że to grzech nie skorzystać z takiej uczty. Sadowimy się więc w ławkach i oczekujemy. Muzyka Bacha, organy i solista grający na trąbce. To powoduje, że zamykamy oczy i poddajemy się urokowi tych chwil. Po koncercie poznajemy krewną z rodziny Adama Mickiewicza. Cały autokar ludzi, a my natrafiamy na nią. No i ten niecodzienny koncert. W takich chwilach jak nie zadać sobie pytania, czyż duchy przodków nie mają z tym nic wspólnego?
Przy tej głównej cerkwi Grodna z początku XX wieku spotykamy, jak już wspomniała Danusia, grupę Białorusinów zwiedzających miasto. Wywiązuje się ciekawa rozmowa na aktualne tematy. Nasze rozmówczynie są świadome zagrożeń współczesnego świata, roli Unii Europejskiej, rządów globalistów. Potem wspólnie udamy się na koncert organowy do kościoła ewangelicko-augsburskiego Świętego Jana. Chwila wytchnienia i zadumy przy tokacie Bacha, preludiach Buxtehudego i ciekawych aranżacji z motywów filmowych Władcy Pierścieni. Danusia, która przed paru laty była już w Grodnie, uparła się, że musimy zobaczyć pomnik Lenina i zrobić sobie tam zdjęcie.
Jest to przecież jedyna okazja, bo w Polsce to już chyba tylko w parku w Kozłówce możemy podziwiać pomnik wodza. Jak na złość mamy poważne trudności z dotarciem do celu. Zagadujemy jakieś dwie panie, ale okazuje się, że one nie tutejsze. Pochodzą z Mińska i tak jak my są tutaj turystkami. Są bardzo miłe i chętnie z nami rozmawiają. A tu niespodzianka. Okazuje się, że mąż jednej z pań pochodzi z rodu Mickiewiczów. Niestety Irina niewiele ma informacji na ten temat, bo w rodzinie w czasach sowieckich bano się o tym mówić.
Idąc dalej ulicą Orzeszkowej, mijamy budynek numer 19, na którym umieszczono przepiękny rzeźbiony mural. Potem już w Polsce dowiedziałam się, że jest on znany pod nazwą Nauka. Ta dekoracyjna, wyrzeźbiona kompozycja umieszczona została tutaj aż w roku 1975, gdyż w tamtym czasie mieścił się w tym budynku Klub Młodych Techników. Utworzony przez architektów z Leningradu mural był postrzegany jako wyzwanie rzucone religii. Przysiadamy na ławeczce w pobliżu tego muralu, aby podziwiać naprzeciw Sobór Pokrowski. Jest to prawosławny sobór opieki Matki Bożej w Grodnie. Obiekt ten wzniesiono w 1907 roku w stylu pseudoruskim ku czci żołnierzy rosyjskich poległych w wojnie rosyjsko-japońskiej i za pieniądze ofiarowane przez oficerów tej wojny. Pieniędzy zebrano tak dużo, że aby je wszystkie wykorzystać, wybudowano wielką cerkiew. We wnętrzu ikony świętych oraz ikona Kazańska Matka Boża i kopia krzyża Eufrazyny Połockiej z cząstkami relikwii białoruskich świętych. Na środku nawy znajduje się wykonany z drewna okrągły cokół, a na nim przepiękny wizerunek orła, który rozpościera swe skrzydła, chroniąc miasto Grodno. Zawracając, natrafiamy na duży drewniany dom z roku 1888, gdzie mieści się Muzeum Maksima Bohdanowicza, klasyka literatury białoruskiej. Pamiętając mój pobyt tutaj w roku 2017, chciałam dotrzeć do placu Lenina z ogromnym jego pomnikiem. W Polsce nie ma już tego typu osobliwości i chciałam, aby moje koleżanki również miały okazję zobaczyć to miejsce.
Z mieszanymi uczuciami stoję na placu Lenina przed wielkim pomnikiem wodza rewolucji bolszewickiej. No cóż, bez komentarza. Ale pamiątkowe zdjęcie robimy, mimo wszystko.
Obok pomnika jest ustawiony wielki telebim, na którym możemy obejrzeć krótką historię miasta oraz osiągnięcia Białorusi w sferze gospodarczej, kulturalnej itd. Mijamy pięknie zadbany plac z pomnikiem poświęconym ofiarom II wojny, przed którym pali się wieczny ogień. Duże wrażenie wywierają na nas usytuowane po obu stronach pomnika flagi narodowe uformowane w wielkie kwiaty. W tym miejscu warto zaznaczyć, że Białorusini potrafią w ciekawy, niekonwencjonalny sposób upiększać swoje miasta. Na przykład kosze na śmieci stojące przy chodniku przypominają eleganckich panów albo z laseczką, albo uchylających kapelusza lub trzymających parasolkę. W podobnym tonie możemy podziwiać latarnię.
Nie sposób ominąć czerwonego serca z napisem Grodno, gdzie pozujemy do zdjęć. Pierwsze, jakie wysłałam do Polski, to właśnie z tego miejsca. Idąc dalej, na wprost dawnego archiwum, znów rzeźba, której nie było tutaj w 2017 roku. Odsłonięto ją dopiero w 2021 roku, w dniu święta tego miasta, 18 listopad. Przedstawia dwie eleganckie męskie postacie ubrane według francuskiej mody. Mają one uosabiać mistrza Messera i włoskiego Sacco. Sprawdziłam, kto to. Messer i Giuseppe Sacco pracowali nad zagospodarowaniem historycznego centrum Grodna. Następnie w latach 1765-1785 z inicjatywy wójta grodzieńskiego Antoniego Tyzenhausa stanęli przed zadaniem stworzenia na terenie dawnej wsi Gorodnica dużego ośrodka kulturalno-przemysłowego dla 1500 mieszkańców. W swoim projekcie architekci zastosowali unikalne metody urbanistyczne, dzięki czemu w ciągu zaledwie 2 dekad powstał wygodny i przepiękny zespół 85 budynków o różnym przeznaczeniu. Wiele z nich przetrwało do dziś i pełni funkcję użyteczności publicznej. Tuż obok znajduje się park imienia Żylibiera, przez który przepływa rzeka Grodniczanka. Park powstał w miejscu ogrodu botanicznego założonego w XVIII wieku przez Emanuela Żylibiera. Jego pomnik, jak również ławeczka z siedzącym Antonim Tyzenhausem znajdują się nieopodal. Mira z Marzenką rozmawiają z mężczyzną karmiącym wodne ptaki. Zawsze uważałam, a upływający czas jeszcze bardziej mnie w tym upewnił, iż tylko dobrzy, pogodni ludzie mają serce i czas dla ptactwa i zwierząt. Przysiadam na ławeczce naprzeciw rzeźby z postacią syrenki jako pięknej, długowłosej dziewczyny.
Powoli zapada zmierzch, a my chciałybyśmy jeszcze tyle ciekawych rzeczy zobaczyć w Grodnie. Postanawiamy pójść na polski cmentarz. Przed nami długa droga. Jesteśmy zmęczone i głodne, ale jednocześnie bardzo zdeterminowane. Ciągle błądzimy. Coraz pytamy przechodniów o drogę. W końcu osiągamy cel. Cmentarz Farny z końca XVIII wieku to jedna z trzech najważniejszych, obok cmentarza na Rossie w Wilnie i Łyczakowskiego we Lwowie, nekropolii na ziemiach wschodniej dawnej Rzeczypospolitej. Jest porównywany do takich polskich cmentarzy jak Powązki w Warszawie czy cmentarz Rakowicki w Krakowie. Mrok zapada coraz bardziej. Chcemy przede wszystkim odszukać grób Elizy Orzeszkowej. Na próżno. Kręcimy się w kółko, pomału tracimy nadzieję. Zauważam jakąś młodą parę krzątającą się przy grobie. Proszę o pomoc. Początkowo mężczyzna wskazuje ręką kierunek, w którym powinniśmy się udać, ale po chwili idzie z nami. Okazuje się, że jest Rosjaninem. On też ma kłopoty z lokalizacją grobu, ale się nie poddaje. Dzięki jego życzliwości stajemy wreszcie przy miejscu wiecznego spoczynku naszej wielkiej pisarki. Grób jest w bardzo dobrym stanie, zadbany, ozdobiony kwiatami. Jeszcze tylko pamiątkowe zdjęcie. Podobno właśnie tu, na grodzieńskim cmentarzu, podczas II wojny polscy patrioci przechowywali pomnik pisarki. Cmentarz jest pięknie położony na wzgórzu opadającym ku rzece Niemen. Jaki jest jego stan? Część grobów jest w miarę należytym porządku, ale niektóre się rozsypują. Już prawie ciemno, a my krążymy jeszcze po alejkach. Otacza nas cisza, spokój. Towarzyszy zaduma nad kruchością ludzkiej egzystencji, nad naszą historią tak dramatyczną i zagmatwaną. Myślę o grobach Polaków rozsianych po całym świecie. Melancholia też jest potrzebna, ale w rozsądnych granicach. A tak naszą cmentarną przygodę zapamiętała Danusia.
Czas szybko upływa, a my mamy jeszcze w planie dotrzeć do cmentarza Farnego w Grodnie. Kiedy mijamy targowisko, gdzie poznałyśmy Joasię, Polkę mieszkającą w Grodnie. Jest już późno i niedługo zacznie zapadać zmierzch. Ja jednak jestem zdeterminowana, aby kontynuować nasz pomysł i wkrótce docieramy do cmentarza. Przygnębiające wrażenie robi na nas zastany widok. Rozpadające się nagrobki i chwasty to pierwsze, co zastajemy. Okazuje się, że jest to prawosławna część cmentarza, a dopiero w innej, dalszej części znajduje się część katolicka. Mamy bardzo niewiele czasu. Za chwilę już nie będzie szans, aby zobaczyć cokolwiek, a tym bardziej napisów na nagrobkach. Tutaj widać jak na dłoni, że czas robi swoje, gdyż nikt nie restauruje tych miejsc pamięci. Nagrobki, cokoły i rzeźby wymagają odnowienia. Niektóre stoją przechylone lub bez krzyży, robiąc przygnębiające wrażenie. Żałuję, że wcześniej nie sprawdziłam w internecie, gdzie znajduje się miejsce pochówku Elizy. Nie mogę uwierzyć w to, że możemy odejść stąd z kwitkiem. Wydawało mi się, że tak znakomita pisarka i zasłużona dla tego miasta, że nie powinno być problemu z odnalezieniem miejsca jej spoczynku. Jestem sama, gdyż koleżanki stwierdziły, że czas już wracać. Stanęłam sama na wzgórzu cmentarza, wokół ani jednej żywej duszy. Zmierzch zakrył wszystkie niedoskonałości tego miejsca. I rozejrzałam się wokół. Może to śmieszne, ale poprosiłam nawet, aby teraz sama Eliza podpowiedziała nam, dokąd mamy skierować nasze kroki. Z tego wzgórza widać panoramę części miasta, światła w oddali migocą. Skoro tak, to nawet nocą nie może tutaj dopadać smutek. Wręcz przeciwnie, czuć wielki spokój tego miejsca. Nie wierzę, że powrócimy z niczym. I owszem, mamy jednak szczęście, gdyż koleżanki wracają. Duch Elizy chciał, abyśmy ją tutaj odszukały. Znienacka pojawił się jeden, jedyny człowiek, który zaprowadza nas do jej grobu. To jest miejsce spoczynku jej drugiego męża, Stanisława Nahorskiego. Dlatego na nagrobku pierwszy zapis, jaki tutaj widnieje, związany jest z jego osobą, a dopiero później Elizy Orzeszkowej. Nagrobek znajduje się przy alejce po prawej stronie cmentarza, prawie na wprost kaplicy. Cieszymy się, że choć przez chwilę dane nam było stanąć na tym miejscu, chwilę zadumać się i odmówić modlitwę za dusze zmarłych.
Wykończone, ale szczęśliwe zawitałyśmy do naszego przytulnego mieszkania. Jak zwykle przed nami długie nocne rozmowy na różnistne tematy. Radość miesza się ze smutkiem, jak w życiu.